Do zabawnej sytuacji doszło podczas konferencji prasowej Igi Świątek po zwycięstwie z Darią Kasatkiną w trzecim meczu fazy grupowej w WTA Finals. Polka została poinformowana, że dzisiejsze zwycięstwo może nie mieć większego znaczenia w kontekście ewentualnego awansu do fazy pucharowej. Jej zaskoczenie i mina już stały się wiralem na portalu X, dawniej Twitter. Choć Idze Świątek nieoczekiwanie przyszło rywalizować z inną przeciwniczką, to na Polce nie zrobiło to większego wrażenia. Daria Kasatkina w starciu z tak grającą wiceliderką nie była w stanie się pokazać i przegrała 1,6, 0,6. Dla Świątek nie było to jednak wielkie pocieszenie. Jej losy zdecydowały się w drugim meczu fazy grupowej. Raszynianka odpadła z turnieju po wygranej Barbory Krejcikowej z Coco Gauff. Finalnie 23 latka mimo dwóch wygranych w grupie pożegnała się z WTA Finals już w pierwszej fazie. Dalszy ciąg materiału. Pod wideo zaraz po swoim zwycięstwie Świątek spotkała się z dziennikarzami na konferencji prasowej. Tam dowiedziała się, że jej drugie zwycięstwo w turnieju w Rijadzie nie ma większego wpływu na awans do kolejnego etapu zmagań. Na początku Polka nie rozumiała do końca, o co chodzi, gdy jednak zostało jej wyjaśnione, że wygrana z Kasatkiną to za mało, by awansować do półfinałów, jej mina sugerowała duże zaskoczenie, śmiech i jednak pewien zawód. Jej reakcja była dość zabawna, dlatego po chwili cała sala wybuchła śmiechem. Świątek wróciła na kort po kilkutygodniowej przerwie związanej ze zmianą szkoleniowca. Po rozstaniu z Tomaszem Wiktorowskim nasza zawodniczka związała się z Wimem Fissettem, który teraz będzie odpowiadał za jej dalszą karierę.